Dzień dobry moi drodzy, ja właśnie wstałam i zabieramy się za śniadanie. Maślan sodu. Ostatnio zaopatrzyłam się w spieniacz podgrzewacz do mleka i powiem Wam, że to jest taki life changer, po prostu uwielbiam teraz robić sobie matchę, kawkę o wiele lepiej i tutaj też robię matchę, więc to też mieszam mi tą matchę, zaraz Wam pokażę, bo nie muszę trzymać spieniacza. Ja wiem, najlepiej to jakbym sobie sama trzepała tą matchę, ale nie chce mi się i wychodzi idealnie, serio. Podgrzewam sobie mleko. Rozłożyłam matę i teraz zabieram się za pilates. Poćwiczę trochę sama ze sobą, trochę coś pozmieniam, tak jak zawsze. Chciałam iść pobiegać, ale zmieniłam plany. Po południu zrobię sobie przerwę w wszystkim, co robię. Teraz zajmę się researchem i może nagram, zobaczymy jak zdążę. Jak nie, to nagram jutro. To jest też coś, co chcę sobie wypracować, że nie muszę zrobić wszystkiego w jeden dzień. Tylko dzisiaj mogę zrobić research, bo nad tym też bardzo dużo mi schodzi czasu i chcę nagrać odcinek na temat trendów na jesień i w ogóle to też trochę zajmuje, bo chcę znaleźć odpowiednie zdjęcia i to wszystko ładnie poukładać. No, więc to jest mój projekt kolejny, <laughs> który chcę zrobić. Ja nie potrafię wstać z łóżka i od razu siąść do lapka, więc muszę trochę się poruszać, dlatego ten pilates z samego rana wjeżdża idealnie i super, jak macie taką przestrzeń w mieszkaniu. Ja nie mam za dużo, więc też nie mogę wykonać wszystkich ćwiczeń. Wiele bardziej wygodniej jest mi ten pilates wykonywać w parku, bo tam mam dużą przestrzeń, mogę rozłożyć ręce. No a tutaj niestety nie mam takiej przestrzeni, ale jeżeli macie, to serio korzystajcie, bo nie wiecie, co macie. <laughs> Wczoraj byliśmy w kinie i byliśmy na Formule jeden i powiem Wam, że ja lubię takie filmy, w sensie o motoryzacji, na przykład byliśmy na Gran Turismo i to jest jeden z moich ulubionych filmów. Ostatnio oglądaliśmy go na Netflixie, więc może jeszcze jest, bo było Living Soon, ale może jeszcze jest, więc sprawdzajcie, bo w zeszłym roku byliśmy też na Ferrari na kinie letnim i to był też film, który Był podobnej tematyki, ale powiem Wam, że właśnie Ferrari czy Gran Turismo, one są filmami na faktach, w sensie Ferrari to jest biografia, a Gran Turismo jest po prostu oparty na faktach. A jeżeli chodzi o ten film Formuła jeden, który oglądałam wczoraj, to mm, wiem, że są tam osoby, które faktycznie są w Formule jeden. Cały film mi się bardzo podobał, ale końcówka tak średnio. Hello, witam wieczorem. Cały dzień w sumie gadałam do Was, bo nagrywałam film o trendach na jesień i jestem tak zainspirowana. No tak, nagrałam, zmontowałam, więc wow, wrzuciłam też dzisiaj. Super, chciałam sobie zrobić po południu przerwę, nie zrobiłam, ale chcę też uczyć się takiego odpoczynku w czasie pracy, że w sensie po prostu nie nakładam sobie jeszcze milion innych rzeczy do zrobienia i na przykład, okej, robię teraz film, montuję, ale nie tak jak zawsze jeszcze w międzyczasie ogarniam mieszkanie, tutaj gotuję, tutaj coś tam, tylko o, po prostu stwierdziłam, że nie robię nic innego, zajmuję się tylko pracą <laughs> i tylko przy tym siedzę. Wyszłam z psiakami na spacer taki dłuższy, bo dzisiaj pogoda jest mega średnia, też wyszłam rano do piekarni na taki dłuższy spacer, więc staram się tak balansować to wszystko. Myślę, że tak będę funkcjonowała najlepiej. Michał wyszedł na spotkanie, więc mam wolny wieczór i robię sobie jakieś takie jedzonko, ciacho się piecze, dużo owoców, trochę kefiru, granola z pestkami dyni. Może dorzucę tu jeszcze jakieś orzechy i to będzie idealne na zakończenie dnia. I pochillujemy, może też zrobię plan, co muszę zrobić w kolejnych dniach, bo muszę zrobić dużo, ale właśnie chcę sobie tak mądrze to wszystko rozplanować. To tyle i odsyłam Was do filmu o trendach, bo naprawdę są super i mam nadzieję, że też Wam się spodobają te trendy tej jesieni. Dajcie znać, co uważacie. Ja teraz byłam na spacerze, to po prostu czułam taką jesień, no jesień totalna, było ponuro, szaro, w ogóle teraz jest też szaro, musiałam zapalić światło. Kiedy my ostatnio paliliśmy tu światło? Hello! Dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym dniu. Ja rano byłam jeszcze na szybko w Formie Studio odebrać kartkę i ogólnie ostatni raz pożegnać się, bo to był mój ostatni raz. I podjechałam sobie na Halę Mirowską. Idziemy zobaczyć, jak tam, czy jest mój chleb już, czy wrócili z urlopu, bo strasznie mam ochotę na mój bezglutenowy chleb na zakwasie, więc idziemy zobaczyć, czy Holy Bread jest już otwarty i zobaczymy, co jeszcze uda nam się dzisiaj dorwać.
Wróciłam i udało mi się dorwać naprawdę niezłe zdobycze. Słuchajcie, mamy jarmuż, tak na niego polowałam i to taki wielki. Ja nawet go nie wyjmuję z tej torby, bo on jest taki wielki, że po prostu całą by mnie tutaj zasłonił. Kupiłam różne rodzaje jabłek, oczywiście szara reneta. I mamy też jabłka antonówki. I jeszcze kupiłam jakieś takie słodkie, bo Michał takie lubi, więc coś takiego. Nie wiem nawet, jak się nazywają. Udało mi się dorwać truskawki i pomidory malinowe, bo nasze jeszcze nie są czerwone, chociaż już rumienieją, więc za niedługo będą już nasze. Takie piękne. Holy Bread jest już otwarty. Mamy owsiane bułeczki na zakwasie i to, po co przyszłam i na co czekałam długo, mój chlebek gryczany na zakwasie bez glutenu. Yum! Więc mamy to, co chciałam i jestem turbo zadowolona z tych zakupów. I słuchajcie, teraz jadę do Arkadii i nie wiem, co słuchać. Przesłuchałam teraz kolejną książkę. Narośl Agnieszka Peszek. Powiem Wam, że taka... Dobra, daję tutaj ocenę. Taka chaotyczna, bardzo chaotyczna, więc nie wiem, czy super mi się podobała, ale szukamy kolejnej, bo ja po prostu te książki tutaj <laughs> podczas jazdy pochłaniam, a nie jestem w stanie już jeździć bez książek, po prostu nie wiem, jakoś muszę czegoś słuchać, jak jadę. O, Ofiara idealna Helen Fields. Ciekawi mnie to, bo cały czas się tutaj pojawia w polecanych. Ja lubię, jak jest jakiś romans, coś kryminalnego i jeszcze jakieś zabójstwo. To był romans psychologiczny i kryminalny, także mm, mega spoko, no ale poszukamy czegoś jeszcze innego, może w proponowanych, co było jeszcze. No, także szukam i lecimy. Wróciłam, mamy zdobycze i już pokazywałam Wam, co kupiłam na hali mirowskiej, ale jeszcze zajechałam sobie do Arkadii. Zajrzałam jeszcze do Zary i odnalazłam idealny zapach na jesień, ale to pokażę Wam później. Dorwałam jeszcze takie piękne Hortensje. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Postawię je sobie tam na komodzie, bo będzie idealnie pasować. I zabieram się za jedzenie, bo już jestem strasznie głodna. No i co? Dzisiaj po prostu chyba zrobię sobie jakieś kanapki z tym chlebkiem gryczanym, bo chcę coś raczej na szybko. I jarmuż. Na pewno sobie zjem do tego jarmuż. Kupiłam jeszcze dwa takie kozie serki, bo to jest ulubiony ostatnio serek Michała i teraz były na promce, więc wzięłam. Czy ja coś jeszcze kupiłam ciekawego? Raczej już nic. I tak by the way, okazało się, bo cały czas mamy to w głowie i myślimy, że Tiffany ma niedługo urodziny. dwudziestego dziewiątego Tiffany będzie miała urodziny i zawsze o tym zapominamy. Czujecie to? Po prostu szok. Teraz będzie miała cztery latka. I zawsze właśnie jakoś tak przestrzelimy, czy to jeden dzień, czy dwa. No ale teraz już sobie zapisaliśmy i będziemy świętować urodziny naszego psa, jakkolwiek to brzmi. Maxa zawsze pamiętamy, bo ma w tym samym jakoś dniu co Michał i po prostu świętujemy razem ich urodzinki. No, a Tiffany zawsze jest taka zapominana, więc teraz pamiętamy o niej i będziemy świętować cztery latka psa. Może to dziwnie, ale dlaczego nie świętować nawet takich, wiecie, małych rzeczy, które są po prostu w naszym codziennym dniu. No i ona szczególnie dlatego, że jest w ogóle taką iskierką i też dzięki Tiffany jesteśmy razem, więc warto też doceniać takie proste rzeczy. No i uważam, że super właśnie zrobić sobie taki, jakąś celebrację w ciągu tygodnia.
I mamy w sumie to samo, co miałam wczoraj, bo miałam połowę mozzarelli i jeszcze awokado, pomidor malinowy, który kupiłam dzisiaj, chlebek gryczany, no i jarmuż z targu, kocham. Wszystko jeszcze w ogóle skropiłam takim ostrym sosem, moim hot sauce. No i jeszcze dodałam taką bazylię z balkonu, którą miałam taką mini małą. Ją można zobaczyć o takiej małej postaci, <laughs> ale jest. No i jeszcze zioła do tego, czyli oregano i bazylia. Yum.
I ja, słuchajcie, odzywam się do Was już po jakimś czasie. Musiałam jeszcze ogarnąć mieszkanie, co mi trochę zajęło, ale odkurzyłam, wysprzątałam trochę i słuchajcie, muszę Wam coś pokazać, z czego jestem totalnie dumna, bo tak bardzo mi się to podoba, że szok. I właśnie nakleiłam ostatnią rzecz, której mi było tutaj trzeba i której brakowało. Tada! I tak się prezentuje ten mój bukiet ślubny, który sobie przykleiłam, ususzyłam. I kokardę, którą miałam też do tego bukietu, przylepiłam z zewnątrz na szkło. Takim plastikowym klejem, wiecie o co chodzi, co się rozgrzewa. No po prostu tak mi się to podoba, tak pięknie to wygląda w tym połączeniu. Ta kokarda jest dość długa, więc zastanawiam się, czy tego nie utnę. I jeszcze nie wiem, gdzie to za bardzo postawić, bo albo to postawię, ale wtedy ta kokarda nie będzie miała takiego efektu, albo powieszę to sobie nad łóżkiem tutaj, zobaczymy, ale po prostu jestem tak dumna z tego, no ślicznie to wygląda. Nie do końca się też zamyka, bo te kwiaty są niektóre bardziej grube,
Ale któraś z Was powiedziała mi, żebym lepiej to zamknęła w szkło, ponieważ te kwiaty mogą się kurzyć i tak je lepiej zabezpieczyć. Ja jeszcze raz to wszystko, jak przykleiłam, to spsikałam takim lakierem bezbarwnym, tak żeby też nic tutaj nie odpadło, bo jednak są takie małe, drobne płatki i one lubią się sypać, więc je spryskałam jeszcze takim bezbarwnym lakierem po prostu, który też to bardzo utwardził i zrobił, że one się jeszcze tak błyszczą. Tego nie widać, bo i tak jest szkło, ale no są takie połyskujące, więc jeszcze bardziej są zabezpieczone. No ale tak, uważam, że prezentuje się to przepięknie. No i ramka pasuje, po prostu wszystko pięknie pasuje i ta kokarda tutaj tak opadająca. Mm, cudowne, cudowne. Więc jeszcze znajdę na to idealne miejsce, ale już jestem bardzo zadowolona. Dobra, słuchajcie, mówiłam o perfumach, które szukałam. Szukałam, może nie. Ostatnio podobały mi się te perfumy od Clarins, takie czerwone. Boże, one tak pięknie pachną. Ale stwierdziłam, że obniżę moją półkę i poszukam sobie po prostu czegoś w sieciówce. W Zarze są bardzo fajne perfumy i też dużo dostawałam takich polecajek, tych takich czerwonych z wanilią. W każdym razie stwierdziłam, że wybiorę się i kupię sobie takie perfumy, które będę miała na co dzień, żeby po prostu codziennie sobie używać jakiegoś zapachu takiego mojego na teraz. No i znalazłam takie o. I one, słuchajcie, kosztowały stówkę. No i w pierwszym momencie, jak je powąchałam, to od razu sobie sprawdziłam, jakie tu są nuty zapachowe, tak żeby mieć pewność, że nie ma niczego, czego nie lubię. A strasznie mi się spodobały, no ale niektóre zapachy wychodzą po czasie. No więc od razu sobie weszłam na stronę Zary i mamy tak. Pobudzający zmysły zapach, który otwiera się nutami karmelu i kiwi, a następnie przechodzi w ciepłe serce cynamonu i brzoskwini. Kremowa wanilia i paczula w bazie tworzą bogaty i miękki, uzależniający finish. I to, co ja w nich wyczuwam tak od razu, to jest taka jakby brzoskwinia z paczulą i wanilią i trochę tego cynamonu, ale nie, to nie jest taki typowy cynamonowy zapach, więc w ogóle nie czuć cynamonu, spokojnie. Właśnie taki trochę w karmel przeobrażający się, no coś fantastycznego, więc mega polecam, idealny zapach na jesień. Już wczoraj testowałam tę kawę, o której Wam mówiłam, bezkofeinową i powiem Wam, że jest średnia, naprawdę. Znaczy ja wiedziałam, że ona nie będzie taka aromatyczna, jak ta kawa, którą sobie mielę w młynku, no ale spodziewałam się czegoś lepszego. No nic, jeżeli macie jakieś dobre, bezkofeinowe kawy, ale nierozpuszczalne, to dawajcie znać. No i uważam, że jest to jednak dobra alternatywa, żeby pić kawę po południu, bo taką kawę z kofeiną to powinniśmy pić do godziny piętnastej i już później lepiej nie. No, także póki co jestem zadowolona, ale nie do końca, ale jak macie jakieś dobre, lepsze polecenia, to dawajcie znać. No, mm, Teraz zabieram się za research i muszę stworzyć plan, plan zajęć z pieskami. Tak, bo teraz będę miała właśnie zajęcia z pieskami i muszą to być takie pozycje, które będą bezpieczne dla psiaczków, bo tam są szczeniaczki, więc mam wytyczne, co robić, czego nie robić. No i teraz będę sobie układała ten plan i przez kilka dni go trochę sobie poćwiczę, tak żeby na pewno zrobić to wszystko dobrze, bo jednak jak już jest praca z ludźmi, z pieskami, no to może być trochę chaos i chcę sobie to na spokojnie przećwiczyć. No, także zabieram się za to. Pomidory z naszego balkonu. Dobra, to jest inny level pomidora. Mm. Piękny, słodki, cudowny. Dzień dobry, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj ogólnie mam dzień montażu. Rano jeszcze ćwiczyłam ułożone przeze mnie wczorajsze ćwiczenia. Kwiatka przyniosłam tu, ponieważ o wiele lepiej i widzę, że on się tutaj czuje. Pięknie się rozwinął. Najcieplejszy dzień, już chyba ostatni najcieplejszy, może jeszcze jutro będzie ciepły. I chcemy iść na lody, ponieważ w tym roku jeszcze w ogóle nie byliśmy. A u nas na Białołęce jest najlepsza lodziarnia, jaka jest w ogóle w Warszawie. I te lody są tak pyszne, to są najlepsze lody, jakie ja jadłam kiedykolwiek, mówię szczerze. I uwielbiam je. I pamiętam, że jak przyjechaliśmy tutaj pierwszy raz, to od razu poszliśmy na lody. I w tym roku jeszcze nie jedliśmy, bo ja nie mogłam. Później były różne takie chorobowe sytuacje, że albo ja byłam chora, albo Michał był chory i nie było pogody. I dzisiaj umówiliśmy się, że koniecznie idziemy na lody, żeby po prostu je zjeść. I ja tak dawno nie jadłam lodów, chyba ponad rok. I się nie mogę doczekać. To jest po prostu dla mnie takie wyjście. No, mm, aż doceniam tą chwilę, po prostu tak się cieszę na, na lody. Ja wiem, jak dziecko, ale naprawdę super się cieszę, że czeka na mnie taka nagroda, więc zabieram się za montaż i mm, idziemy do lodówki, po prostu coś pięknego. Mm.
O wow.
Pistacja to złoto. I zdradziłam im nasze ulubione miejsce, ale i tak są kolejki, także mm, musicie się na to przygotować.
Naprawdę.
Brownie, pistacja, pistacja, śmietanka.
Kurde, ale ta pistacja to jest.
Sztos.
Wow.
To jest najlepsza pistacja chyba, jaką jedliśmy.
Naprawdę.
Dzień dobry, ogarniamy się. Słuchajcie, dzisiaj umówiłam się w Łazienkach z Natalią na kawkę. Strasznie długo się z nią nie widziałam, więc mega się cieszę. To było takie zawirowanie, ona była na wyjazdach, ja jeszcze miałam dużo ze ślubem rzeczy, więc dopiero teraz się widzimy, ale super, naprawdę mega się cieszę, bo dzisiaj jest piękna pogoda. W tym tygodniu robiłam sobie kwasy na twarzy i tak schodzi mi skóra, że dzisiaj naprawdę nałożyłam sobie tylko i wyłącznie krem Teraz nałożę sobie róż i nic więcej nie nakładam, bo to będzie wyglądało jeszcze gorzej. Także dzisiaj taki naprawdę sauté makijaż, w sumie ja mam taki codziennie, więc to jestem po prostu ja, ale trochę różu nigdy nie zaszkodzi. Daje to taki bardziej dziewczęcy vibe i trochę naturalny i to jest, to jestem ja. No, co chciałam powiedzieć? Myślałam o tym, czy zrobić taki film, który będzie podsumowaniem mojego ślubu. Też czekam jeszcze na zdjęcia, ale właśnie zastanawiam się, czy macie jakieś pytania odnośnie tego. Ja nie robiłam jakiegoś super szału na mój ślub czy coś, były urywki z tego związane, ale też nie chciałam takiej, to już jest zbyt taka duża prywatność, żeby tak wiecie, wszystko wrzucać, ale myślałam, czy by nie zrobić takiego podsumowanka, czy chcielibyście, albo macie jakieś pytania odnośnie tego dnia, albo ogólnie odnośnie tego miejsca. Wiem, że pokazywałam Wam też dużo ogólnie przygotowań i tego, co robiłam aktualnie, no ale może macie jakieś pytanka, których nie powiedziałam. Dajcie znać, czy chcecie taki film, czy też po prostu w ogóle Was to nie interesuje, bo jak najbardziej jest to okej dla mnie. No, ja się ogarniam i lecimy. Dzisiaj jest piękna pogoda. Założę białą sukienkę, tak żeby na koniec jeszcze tego lata pochodzić w sukienkach i poczuć się ym, letnio po prostu, bo już jest jesień moim zdaniem, ale teraz są ostatnie ciepłe dni, więc trzeba korzystać. Zawsze muszę ją tak jeszcze rozmazać na ustach, bo idealnie od konturówki stwierdziłam, że to nie jestem ja i muszę zawsze tak sobie rozpaćkać. No, let's go.